Siemano wszystkim na moim kanale Kazik Bozowka. Dziś wam pokazuję oto dwie stare myszki zabytkowe. Takie retro myszki. No, za ostrość. No i o, patrzcie. Kulkowe myszki. Zobaczcie se, jakie są. Przybliżę wam złap ostrość. Takie retro. Te dwie myszki można spotkać w muzeum już. O, i widzicie, takie dwie myszki. Można ich podłączyć. No widzicie, złap ostrość do komputera nowszego. O, i widzicie, ostrość nie chcę złapać. Dobra. Takie myszki można spotkać w muzeum, jeszcze na targach, ale niektórzy już takich myszek nie widzieli komputerowych. To są myszki lata dziewięćdziesiąte dwutysięczne. Jeszcze kiedyś takie były w szkołach. Takie myszki. Ale subskrybujcie mój kanał, łapki w górę, komentarze i dzwoneczki. O, co można o nich powiedzieć? Że oni się nie psują tak, jak, jak te dzisiejsze. Tylko się, jak ci się zawiesiła, to czyściło się tę kulkę od spodu. To się tak się odkręcało i się kulkę wyjmowało. Tak samo jak i z tej. Widzicie? O. Pokażę wam i tutaj. O, zobaczcie.
Nie chcę ostrości złapać. No, na litery, nazwę. Ale to nic. I widzicie. Ale patrzcie tutaj na te. Włączyło mi się jakieś badziewie w telefonie. I widzicie, o, tutaj jakieś coś tam jest. O. I takie myszki kiedyś były w komputerach. Kiedyś było, takie były. Mhm. Były, były. No, gdzie tam były? No, w szkołach były, w domach były. I co można powiedzieć jeszcze o takich starych myszkach? No, żeby najlepsze były. Można było walić i orzechy rozbijać i ci się nie popsuła. Taka myszka, o. Zobaczcie. O, teraz coś się włączyło światło. Pokażę wam teraz. No. Zobaczmy teraz tam. Dobra. Na tej nie chcę się nic pokazać. Ale dobra. Po kolei. Te myszki były takie lepsze jak dzisiaj. Dzisiejsze myszki to są inne. I tych myszek nikt nie zastąpi jak kiedyś. Co dziś. Najlepsze myszki. Ale teraz można tylko spotkać w muzeum. Takie retro zabytki. Myszki ze śmietnika. Sprawne, przetestowane już.
Na wszystkich komputerach i laptopach, co żem kiedyś nagrywał i widzicie. Subskrybujcie mój kanał, łapki w górę, komentarze i dzwoneczki. O. No i co tu mogę powiedzieć jeszcze o tych myszkach? Że powiem, że jak ktoś by chciał takie myszki, to mogę oddać mu za darmo. Takie dwie myszki. Nawet, nawet, nawet coś tam myszy się znalazło mnie. Co mogę jeszcze tam powiedzieć o tych myszkach? Że raz się w, na pół roku czyściło się w styki. Styki w myszkach się czyściło tutaj wałki myszkowe. Nie wam powiem, że wałki myszkowe najlepsze były do czyszczenia. I wtedy kulka się nie psuła, nic się nie robiło. Ale wiecie, co jest w tej kulce plastikowej? Zaraz pokażę. Tu jest jasna, tu jest ciemna. Że w tych kulkach plastikowych, gumowych, to nie są gumowe, to są kulki blaszane, tylko gumą pokryte. Kiedyś rozbierałem tę taką myszkę. I widzicie, takie myszki są najfajniejsze. Jeśli chcecie więcej takich filmików, to subskrybujcie mój kanał, łapki w górę, komentarze i dzwoneczki. I widzimy się w następnym filmie. Cześć, na razie.